Temu zawodnikowi poświęca się tu sporo uwagi. Ma najwięcej goli w tej edycji Champions League. Niedługo transmisja. Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Mecz skomentuje dla Państwa duet Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Zapinamy pasy i lecimy, proszę Państwa. Przed nami bezpośrednia relacja z meczu Champions League. Super Veloci zmierzy się z Feyenoordem.
Tomku, z dość sporym zaciekawieniem czekałem na ten mecz. Mam nadzieję, że mimo początkowej fazy turnieju doczekamy się tutaj fajerwerków aż do ostatniego gwizdka. W pucharach w końcu możemy na to liczyć.
Realizator prezentuje nam teraz skład zespołu Super Veloci. Tradycyjne 1-4-4-2 zapewne.
I to jest bardzo dobry wybór. Jeśli chce się rozgrywać szybkie akcje skrzydłami, to trudno wymyślić coś lepszego. Szybcy, dobrze wyszkoleni technicznie boczni, którzy potrafią celnie wrzucać w pole karne, to podstawa tego rozwiązania. O ile rywal nie wyłączy ich z gry, bo wtedy trzeba pchać się środkiem, a efektywność gwałtownie spada.
I ruszyła pierwsza połowa.
Może być groźnie. Dobra, spokojna interwencja. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Zbyt krótkie jest to wybicie. Piłka stracona przez Super Veloci. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić bramce rywala. Czy będą zaraz prowadzić? Bramka! Zaraz, zaraz, zaraz. Jest sygnalizacja spalonego. Ten gol nie zostanie uznany.
Rzeczywiście o włos za linią obrony. Gigantyczny pech w tym momencie. Tak niewiele brakowało.
Jacku, ten piłkarz przykuwa dziś uwagę mediów. I kibiców też. Myślisz, że udźwignie presję i zaliczy świetne spotkanie?
Strzela w tych rozgrywkach gole jak na zawołanie i dzisiaj może jeszcze coś dorzucić do dorobku bramkowego. Ma ten instynkt strzelecki, że zawsze wie, gdzie trafi piłka i gdzie stoi bramka.
Nie patyczkuje się teraz. Wybija piłkę. Proszę Państwa, otrzymałem informację, że mamy gola na Bay Arena w Leverkusen.
Mamy pierwszą bramkę dla Fenerbahce. Obecny wynik brzmi 1-0. Mamy 18. minutę meczu.
Bardzo dziękujemy. A teraz znakomite dogranie. Milner. Nierozważne zagranie. Strata. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Celne, prostopadłe zagranie. Jest! Jest! Pierwsza w tym meczu bramka!
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
Prowadzą zatem 1-0. Połączmy się z naszym studiem. Chyba mieliśmy rzut karny w innym meczu.
Otóż to, sędzia podyktował rzut karny dla Juventusu. Nie wykorzystali jednak tej okazji. Taką miał kapitalną okazję, a jednak nie zdołał jej wykorzystać. Utrzymuje się zatem dotychczasowy remis 1-1. Minęła 33. minuta meczu.
Dziękujemy za tę informację. Teraz może być groźnie. Jest za linią obrony, uwaga! Gol, proszę Państwa, gol! Była jedna bramka przewagi, a teraz prowadzą już dwiema.
Widzimy na powtórce, jak silny był tak naprawdę ten strzał. Nawet gdyby bramkarz próbował to złapać, nie zdołałby utrzymać takiej piłki.
Na razie 2-0. Milner. W tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Zdecydował się na akcję indywidualną. Czy uderzy celnie? Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
A więc jest przerwa w grze. Będziemy mieli zmianę. Z rożnego w okolice jedenastki. No cóż, zamysł był dobry, ale wykonanie nie najlepsze. Mocno niecelna ta główka. Może coś być z tego podania. Okazja nie z tej ziemi! I tak wybronił ten strzał niesamowicie.
Na 11 metr z rogu. Ależ bomba! Fantastycznie przymierza! Posyła piłkę do siatki po strzale z półwoleja. No proszę Państwa, nie jest łatwo wykończyć z takiej piłki, więc tym bardziej czapki z głów.
Zobaczmy powtórkę. To niewątpliwie nie była prosta piłka. Tak uderzona futbolówka czasami zachowuje się nieprzewidywalnie. Mimo to udało się dobrze przymierzyć i celnie uderzyć, notując piękne trafienie.
Grają dalej. Super Veloci dopisuje gola na swoje konto i do wyrównania brakuje im tylko jednej bramki. Pewna interwencja w obronie. I mamy zmianę wyników w meczu Bayernu.
To trzecia bramka dla Bayernu. Gola zdobywa Harry Kane. Z bliska nie dał bramkarzowi żadnych szans. Prowadzą już 3-1. Na zegarze mamy 60 minut.
Dziękujemy za tę informację. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Wyblok, ależ to zrobił. I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę. Bez dośrodkowania tym razem. Z tego może coś być. Brawo, ratuje tym blokiem drużynę. Piłka wciąż w grze po tej interwencji. Zapowiadało się nieźle, jednak nie tym razem. No i już po akcji. Zostało 20 minut do końca tego meczu.
Hello to Mike Stewart and wife Eileen, who are celebrating
Mamy sygnał, że na innym stadionie sędzia podyktował jedenastkę. Czy tak było? Uwaga, będzie okazja! No i proszę, wyszedł w odpowiednim momencie, przerwał akcję. Pedersen. A tymczasem na St. James's Park padła bramka.
Tak, to jest kolejny gol dla ekipy Newcastle. Daje im to prowadzenie 2-0. Mamy 74. minutę.
Bardzo dziękuję za informację. Wyczuł intencję, blokuje. Jesteśmy już na ostatniej prostej, za chwilę koniec spotkania. A drużyna gospodarzy musi jeszcze wykrzesać z siebie jakieś siły.
Na pewno czują się sfrustrowani. Pokazali dziś, że bramkarza rywali da się pokonać, ale cóż z tego, skoro przeciwnik okazał się skuteczniejszy i prowadzi 2-1.
Daniel. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry.
Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Ostatni gwizdek. Sędzia kończy to spotkanie. Nieudany mecz dla drużyny gospodarzy. Przegrywają.
Naprawdę niewiele zabrakło. To nie jest przepaść, raczej drobna różnica poziomów, którą drużyna przeciwna wykorzystała na swoją korzyść. Zdarza się.
Dobra dyspozycja. Zespół na pewno doceni taki wkład w mecz.
Na pewno warto pochwalić dzisiejszą dyspozycję.